Puder czy kokaina?
Mówi się, by nie oceniać książki po okładce.
A mówili, że samą ładną buzią nic w życiu nie osiągnę.
Przecież z tymi cyckami coś trzeba zrobić.
A co jeśli robienie sobie selfie jest tak naprawdę modą zorganizowaną przez tajemny układ międzyrządowy mający na celu wykorzystania tej bazy danych do technologii rozpoznawania twarzy? Co za tym idzie, zrobią z nas cyfrowych niewolników. A skoro tak jest, to ja muszę wyjść ładnie.
Fajny ten fotograf. Przystojny nawet taki, zadbany. I nic głupiego i seksistowskiego mi nie powiedział. Czyli pewnie gej, jak zawsze.
Kurczę, boli mnie trochę brzuch. Znowu zjadłam za dużo wacików. Czas na dietę Stachurskiego. Od dziś żywię się tylko słońcem.
O, 4 butelki Prosecco na dzień przed zdjęciami nie były dobrym pomysłem. No ale nic, gdy szpachla idzie w ruch, dziewczyna zawsze zuch.
Modelki plus size to trochę jak wegański burger. No niby tak. <laughs> Ale jednak nie.
No, kiedy mówili, że będę w tej sesji hot chick, to myślałam, że chodzi jednak o coś innego.
2 doktoraty, 6 języków, fakultety i kursy pokończone. I po co mi to wszystko było, jak wystarczyło trochę cycka i dupę pokazać?
Maseczka z węgla 15 minut, odżywka na włosy 10 minut, paznokcie 5 minut, balsam do ciała 10 minut. No jednak faktycznie połowa mojej pracy polega na tym, że leżę i ładnie pachnę.
Jezu, jaką wielką porcję sobie przygotowałam. No nie zjem, no ja po prostu nie zjem tego.
Za chwilę pyknie mi milion followersów na Insta. Dziwne. Myślałam, że do tego czasu depresja już zniknie. No cóż, widocznie granica wynosi 2 miliony.
Pamiętaj, że jesteś wzorem dla młodych dziewczyn. Daj im dobry przykład. No, to wciągamy brzuch, a resztę zrobi Photoshop.
Jak to dobrze, że dzisiaj sesja w bikini. Najgorsze są reklamy bielizny. Masakra tak pozować praktycznie półnago.
Jak sobie pomyślę, ile razy musiałam klękać przed różnymi facetami, żeby być tu i teraz, na samą myśl aż chcę się uśmiechać. Ale usta jeszcze bolą.
Jestem na takim etapie życia, że nie wiem, czy zabiłabym bardziej za występ na wybiegu w Paryżu, czy za porządnego hamburgera.
Marzenia się jednak spełniają. A mówili, że samą ładną buzią nic w życiu nie osiągnę. A teraz proszę, Miss Radomia 2019 i to w kategorii niepełnosprawni. <laughs> No, czy można mierzyć wyżej? No chyba nie.
Stylizacja na seksowną chemistkę mówi. No, przyznam, że tego się nie spodziewałam.
Jak można golić brwi i rysować je od nowa? To absurd. Trzeba akceptować swoje ciało w pełni. Która to już godzina? O Jezu, zaraz się spóźnię na konsultację do chirurga plastycznego. Przecież z tymi cyckami coś trzeba zrobić.
Vogue, Elle, Bazar, wszystko już niebawem. Ale póki co reklama maści na hemoroidy. Od czegoś trzeba zacząć.
Kurde, czy ja dobre pudełko wzięłam? Puder czy kokaina? Kurde, koka. No to nie wesoło. Chociaż zaraz może być wesoło. <laughs>
Może i jestem głupia, jak ludzie mówią, <laughs> i egoistyczna. Ale come on, jaka ja jestem piękna. I już zawsze taka będę, do końca życia.
Nie ogarniam pracy fotografa. Stój tak cały dzień w miejscu, prawie w ogóle się nie ruszaj. I jeszcze potem ci za to płacą. Pff, <laughs> ja bym tak nie mogła.
No cóż, każdy ma swoje Raffaello.
Ale ma fajną torebkę. Kurde. Pewnie ten szejk jej kupił, co z nim chodziła. Musiała kosztować parę klocków.
Klimat na świecie się załamuje, rządy wszczynają wojny z żądzy pieniądza, a to wszystko dlatego, że nikt nie bierze na poważnie naszych postów na Instagramie. Nie słuchają nas. Głupcy.
Mówi się, by nie oceniać książki po okładce. Jejku, jakie to jest smutne kłamstwo dla brzydkich ludzi.
Zaczynam mieć dziwne przeczucia co do tej sesji foto.
Dziwna ta książka, tylko tekst i tekst, żadnych obrazków. To trochę bez sensu.
No i kto by pomyślał, że o mojej karierze będzie decydował jeden palec.
Naturalne piękno. <laughs> Jaka ładna nazwa na kwas hialuronowy.
Muszę jeszcze zęby umyć jakoś. Mam niesmak po tym ostatnim fotografie. A tak się chwalił, że codziennie ananasy je. Ech, nikomu już nie można ufać.
Zawsze uważałam, że w życiu trzeba wiedzieć, gdzie mieć, a gdzie nie mieć zera. I teraz wiem, że nie można go mieć na koncie, ale trzeba go mieć w rozmiarze.
Wojny, głód, kataklizmy. Straszne, jak świat cierpi. Jak tylko zostanę Miss Universe, to wszystko to się skończy, bo takie będzie moje życzenie.
No i już po. Kurde, na przyszłość muszę dokładniej sprawdzać castingi. Najważniejsze to zapamiętać różnicę między YouTube a RedTube. Oj, czuję, że jutro będzie ciężko chodzić.
Nie, uwaga! Ach, myślałem, że zdążymy. Teraz wersja bez... Gramy, gramy, gramy! Dobrze! Bardzo dobrze. Kapitalnie.